Witam, z tej strony A C P T V, to kolejny odcinek G T A San Andreas, odświeżona wersja. Zapraszam was do subskrypcji kanału, lajkowana i komentowana. Zostaliśmy zaatakowani. Trzeba obronić naszą dzielnicę. Kurczę, na handlarz. Ło, jak zaatakowali naszą dzielnicę. Już to jest nasza, nie wasza dzielnica. Wzięliśmy na misję. Kurczę, jakieś handlarze tutaj są. Co z naszej wioski? Tu nie ma handlu żadnych. W naszej dzielnicy, nie wioski. Handlarze. Kolejny handlarz. Kurczę, skąd te handlarze tu się biorą? Handlarze, kurczę. Narkotykami, nie może tak być. Na mojej dzielnicy. Kurczę, widzowie, musimy chronić naszą dzielnicę. Kurczę, handlarze. No. Dobra, idziemy, bo... Bo nie dojesę nigdy. No. Kolejny handlarz. Kurczę. Handlarze. Kolejny handlarz. Dwa handlarze. Lepiej zarobić na handlarzach. Co to najlepiej to na handlarzach zarobić. To jest nie, niedługo żółty gang niebieski. No, zaatakuje mnie? No. Nie muszę mnie atakować. A ci widzowie, idę kurde. Dobra, idę na tą misję. Handlarz, co ty ode mnie chciałeś? Nie wiem, nie mam tylko poje... A, dobra, musiałem w samochodzie być.
Hey, C J, you made it.
Hey, Carl.
Hey, baby.
Nice ride, man. That's no carucha. You sure you
<laughs> Nie jest fabryka stary.
Yeah, I'm sure. How much they talking about?
<laughs>
It's hard cash, your pink slip in the pot. What's up, Then you pull up and race. The first past the post wins. Jota si Jota. Okay, for sure, I'm down.
Wiem, co to za misja będzie.
Hey, watch us, C J. These boys don't like to lose, eh?
Wyś-, wyścig.
Yeah, well, me either. Follow me to the race, dude.
Wyścigi, kurde. Wyścig będę robił. Nie zostawiam na tyle, tylko jadę za tobą.
Not far now, eh? Shit.
Kurczę, to będzie wyścig, widzowie, będzie szybciej wściekli. Jo. Wiedziałem. O Boże. Tego się nie da przejść. Tego się nie da przejść, kurde. Ale to jest trudna misja, szczerze mówiąc. To nie Need for Speed, kurde. No ale szybciej wściekli. Muszę pić pierwszy, kurde. Żeby ten kierowca buchnął. Nie ja, tylko ten kierowca. Byłem drugi, jestem trzeci, czwarty. Boże, głupia misja. Ja próbowała, aż uda się. Widziałem, tej misji to się nie da przejść. No i już koniec misji. Misiku. Czwarty, ja tam. Misja nieudana. Kurwa, kończyło mi się. Widzowie, kurczę, nie przejdę tej misji. Taka marna jest do przejścia. Nie da się tego przejść. Kurde, widzowie, nie da się tej misji przejść. Oj, będę musiał przechodzić, aż mi się uda przejść tą misję. A tam. Masakra. No kurde tam! Nie przejdę tego. Oni już kur... A idź pan z taką misją. Głupia misja. No ostatni jestem. Ach tam.
Przez te buchnie, buchanie. Mnie buchnął, to by wszystko było dobrze. A buchnąłem, to już nie jest dobrze. I ostatni jestem. No. Misja nieudana, ja się będę denerwował. Masakra. No kurde! Kupię samochód. Żeby przejść tą misję, to trzeba być pierwszy. A nie mogę! Co za kupię? To jest takie kupie się hej. Może się uda teraz. A, piłem pierwszy. Byłem pierwszy przez chwilę i buchnąłem i się nie udało. A nie mogę, co za głupie to jest. Pff, masakra. Się nie lubię takich misji. Kurde, buchnie się w sos to już. Buchnij w ten samochód, a nie tam. Ja muszę być pierwszy. Musi się uda być pierwszy. Głupia misja. Się udało za czwartym razem. Nie chcę dodatkowej misji. Muszę zapisać najpierw to. Ciekawe ile to kosztuje. Nie stać się na to nie jest trzydzieści, a trzydzieści tysięcy. No na razie to ja muszę zapisać grę. Dopiero kolejną misję wykonać. Okej, i tu kosztuje. No to... No to kupiłem to dalej wyszło. Muszę zapisać. Zapisać grę muszę. Tu jest zapis. Dobra. Widzowie, dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji kanału, lajkowania i komentowania. No i się widzimy w kolejnym odcinku niebawem. Do zobaczenia. Siemano!